Zanim jeszcze zacznę ten odcinek, chciałbym tylko powiedzieć, że polecam oglądać do końca, bo powiem wszystko w sumie o update'cie tym całym, więc już bez przedłużenia zapraszam do oglądania tego odcinka. Siemano, z tej strony Gasygilas, w dzisiejszym odcinku powiem, co zostało dodane w najnowszej aktualizacji do Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i na samym starcie, jak pójdziemy sobie na ostatnią mapę <clears throat> na Tech Worldzie, to tam właśnie mamy nowego Rebirtha ósmego i sorry, że nie nagrywałem e, tyle czasu Pet Simulatora, nie chciało mi się na tym telefonie, na telefon inny iść i nagrywać go, tego Pet Simulatora, bo tak właśnie specjalnie musiałbym robić, bo na laptopie nie wiem, czemu nie mogę nagrywać, no ale dobra. Dalej. Właśnie tutaj sobie idziemy, już tego Rebirtha zrobiłem. E, zaraz na screenie powinien się wam pojawić, się na ekranie powinien się pojawić screen, na którym właśnie e, jest pokazane, co jest za tego e, Rebirtha. Ale jak przejdziemy sobie już na wszystkie mapy, bo to też już zrobiłem, to wchodzimy sobie na, <clears throat> na Void World i sobie tu wchodzimy właśnie, wtedy nas przenosi do Voida. I sobie tak idziemy, tu już raz tak przyszedłem, tu wchodzimy w tego Angelusa. Tutaj właśnie możemy się tak obracać, teraz widzę też przez to, że właśnie mam chyba takie lagi, albo po prostu tak jest, to mogę zobaczyć tam jakieś, że budynki tam latają, ale dobra. Mamy świat więzienny i w nim mamy e, więzienne jajka. Zaraz w sumie zobaczycie, bo jeszcze się to ładuje, ale zaraz, teraz wchodzimy sobie do, do The Voida, znaczy po prostu do Voida, <clears throat> jesteśmy tutaj i mamy sobie e, no po prostu też możemy sobie odebrać Hyped Eggi, jako że wbiłem jedenastą rangę w poprzednim odcinku, co macie zobaczyć, to mam ich jedenaście i w następnym odcinku zobaczycie się, zobaczycie w sumie, co zrobię z tymi wszystkimi eggami i z tym giftem, ale dobra. E, mamy tutaj superkomputer sobie i mamy sobie zwykłe odliczanie nad tą tabelką, e, co zawsze była, gdzie co tysiąc lajków była jakaś nagroda. Dalej, mamy tutaj indeks, mailboxa i gold petsy. Dalej mamy jeszcze z tyłu V I P-a. Tutaj właśnie ze skrzynkami mamy rainbow pety. Mamy Void, Void Spinny Wheel, czyli takie jak jest kółko na techu i na zwykłym świecie, to mamy takie też z Voida. I tu jest jeszcze za niego ticket, którego można sobie tutaj za darmo, za darmo zrobić. Sobie zakręcimy, bo jeszcze nie znam value, ale po prostu zobaczymy, co z tego mi trafi się. No i trafiłem dwieście tysięcy gemów, co jak dla mnie jest strasznie dużo, wsi nie aż tak dużo już, ale zawsze coś. Tutaj mamy szansę na huge z tej skrzynki, bo jest też skrzynka właśnie z tego, a z tego też jest szansa na huge'a, tylko że innego, a teraz akurat nie pamiętam jakiego, ale dobra. Dalej.
Idziemy sobie. Ma się, mam tutaj jeszcze te nowe jajka i w ogóle, ale mniejsza, idziemy tutaj sobie na ten Prison World, Area, Area dwieście, no i właśnie go mamy. I dalej mamy w nim właśnie e, Prison Eggi, czyli tutaj mamy nowe jajka, niestety tylko cztery, strasznie mały jest ten świat, ale ma, najważniejsze, że jest, że można sobie chociaż przez chwilę pograć. Tutaj są jakieś takie jajka dziwne, w ogóle zardzewiałe, stare, ale są te pety właśnie nowe, bo jest now, są nowe jajka i są nowe pety, tutaj te, z tego będą każde nowe pety. E, Huge nowe zostały takie same, więc huge nowych nie ma z tamtego. I jest nowa mechanika, ponieważ teraz musimy rozwalić na przykład czterysta e, rzeczy, żeby przejść na kolejną mapę, ale jeszcze będzie trzeba te kupić e, jakby potem tą mapę następną, ale po prostu nowa mechanika, chodzi o to, że trzeba najpierw zrobić questa, żeby można kupić tą mapę. I trafiliśmy Prison Keya, który podobno są strasznie rzadkie, a przynajmniej tak słyszałem. I właśnie potem będzie trzeba zrobić, zdobyć ich właśnie trzy, żeby przejść na kolejną mapę, a to nawet trudne jest, więc to pokazuje, że to jest trudne, po prostu nie wiem, jak to inaczej powiedzieć w ogóle. Ale dobra, też dostaliśmy tam jakiegoś, e, jakiegoś sobie bundla, więc go sobie otworzymy tutaj na szybko, jakieś potki, pięć potek jakieś wyleciało, ale dobra. E, właśnie tak wyglądają te... E, tak wygląda ten pierwszy, jakby pierwsza mapa. I w ogóle questa zrobiłem, był jakiś na dwieście lootbagów, ok. I dalej mamy właśnie e, prison cele, czyli więzienne cele, no bo ogólnie prison to jest po angielsku więzienie. I mamy właśnie tutaj e, taką, że tak to ujmę, e, jakiś event, właśnie jakby są te global eventy, nie wiem, czy o nich mówiłem prędzej, ale po prostu taki czas są różne eventy i to się akurat teraz trafił prison event, teraz jest po prostu prison event <clears throat> i mamy takie różne pety do zdobycia i właśnie czy ja go dostałem, bo nie jestem pewien. Tak, dostałem go, on ma jeden kropka pięć T, więc jest słaby w porównaniu do innych petów, ale dobra. I właśnie dalej mam jeszcze Prison Key, o których mówiłem. Prison tyle zaraz wam pokażę. Tylko przejdziemy sobie na kolejną mapę, bo tutaj kosztuje pierwsza mapa <clears throat> właśnie dziewięć tysięcy coinów, więc sobie otwieram i przechodzę dalej, bo zrobiłem sobie tego questa rozwalić czterysta rzeczy. <clears throat> I dalej. Tutaj właśnie mamy te cele. Wchodzimy sobie tutaj, tutaj albo tam wyżej właśnie. Ja sobie pójdę do Prestona, bo są tutaj różne osoby z serwera chyba, albo po prostu.
I, a nie, to są twoi znajomi. I jest też Preston gdzieś tutaj, o, jest właśnie tutaj Preston. I tutaj można tych kluczy użyć. Są też takie złote, ale one dają po prostu dziesięć procent większe szanse. Tu jest ten Preston, który sobie robi brzuszki, a tutaj mamy taką skrzynkę prisonową, w której możemy różne rzeczy dostać, w tym chyba huge'a. Więc sobie <clears throat> ją otworzę i niestety takie słabe itemy trafiły się, więc szkoda, ale i tak te, tych Prison Key nie można wytradować, więc jakby nic nie straciłem. Ale dalej. <clears throat> Na Voidzie właśnie był ten Spin Wheel Ticket, te chesty i skrzynki też właśnie. I jest ta nowa waluta właśnie, którą zbieramy sobie. To właśnie to jest nowa waluta. A ogólnie więcej żadnej nie ma. I właśnie tych map jest mało, ale po prostu teraz będą takich więcej, bo jest Void, a właśnie na tym polega Void, że jest dużo małych krain. Ale dobra, jeszcze sobie zobaczmy tutaj questy. No to Breakables to może sobie zrobię. I ten. I tutaj może, musimy zrobić, e, otworzyć sto nowych jajek, całkiem zapomniałem te questy robić. Ale dobra. Teraz sobie możemy tutaj, e, właśnie odblokować nowe ten następne jajko i sobie otwierać te pety, ale jeszcze sobie otworzę te, żeby sobie e, zrobić tego pierwszego peta. I właśnie te pety są e, takie silne, praktycznie w ogóle się słabe są, <clears throat> ale też te jajka kosztują strasznie dużo, więc <clears throat> nie wiem, czy pokażę wam następną mapę, ale po prostu musimy sobie to zebrać. Mam tutaj enchanty swoje i właśnie zapomniałem w poprzednim odcinku, że mam nowego pet slota, więc sobie mogę włożyć kolejne coiny albo magnet, albo coś innego, jak się chce. Ale sobie zobaczę potem, jakie są dobre teamy i sobie właśnie wezmę tam moje enchanty. Zobaczę, e, czy dobrych używam, czy nie. Ale dobra, bo mogę też lepsze po prostu mieć, potrzebować do użycia. Ale użyjemy sobie tej potki jeszcze. I musimy sobie dużo coinów zbierać, żeby sobie odblokować tamte e, właśnie jajka, żeby sobie tworzyć, ale sobie użyjemy jeszcze tego ultimate'a. I